Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku mojego vloga po bardzo długiej przerwie, ponad dwa miesiące. Ostatni odcinek opublikowałem na YouTubach gdzieś pod koniec czerwca tego roku. Jak to nagrywam, to mamy pierwszą połowę września, także sporo wody w Wiśle upłynęło i to właśnie dobrze tutaj powiedziałem o tej Wiśle, bo w międzyczasie przeprowadziłem się z Brukseli do Krakowa, chociaż też dla jasności z tą Brukselą to nie jest tak, że zupełnie już tam odcinam się całkowicie i że nigdy już dla Was nie nagram żadnego vloga z parku pięćdziesięciolecia podczas biegania właśnie w Brukseli. Ale dobra, jeszcze do tego przejdę za chwilę. Natomiast dzisiejszy odcinek, tak tytułem wstępu, będzie dość mięsisty, bo staram się, żeby chociaż to jest forma vlogowa, żeby te odcinki mimo wszystko były bardzo merytoryczne i porozmawiamy sobie o tym, jak to jest z weryfikowaniem, testowaniem, czy też jak to się mówi po angielsku, backtestingiem strategii inwestycyjnych. No, siłą rzeczy na danych historycznych, danych z przyszłości nie mamy. Historia to jest wszystko, co mamy i wszystko, czym możemy się posiłkować, ale dla jasności, to nie jest też odcinek tylko dla jakichś freaków, którzy być może programują albo budują jakieś zaawansowane strategie inwestycyjne, tylko również dla takich zwykłych, przeciętnych inwestorów jak ja czy ty, którzy być może budują chociażby nawet proste portfele pasywne. Więc powiem, jakie pułapki czyhają, jak uważać. No a mówię o tym też dlatego ja tutaj, bo siłą rzeczy w dwa tysiące dziewiętnastym stworzyłem bloga pod tytułem System Trader i ta nazwa System Trader nie jest przypadkowa właśnie od takiego systemowego, systematic podejścia do inwestowania, czyli opartego na twardych danych. Też rozwój mojego oprogramowania pod tym samym tytułem, czyli System Trader, do którego serdecznie zapraszam, jeżeli ktoś chce właśnie weryfikować swoje strategie na bazie twardych danych, faktów, a nie jakichś domysłów. No i, i sam generalnie tą tematyką, jeżeli chodzi o inwestowanie takie bazujące na twardych danych, to jest no już, tak jak sobie policzę na szybko, no ponad piętnaście lat. Ponad piętnaście lat zajmuję się tą tematyką tego, powiedzmy, szeroko pojętego backtestingu. Dlatego też myślę, że no mam co nieco do powiedzenia. Okej, to tyle tytułem wstępu. Zaczynamy. No dobra, ale zanim jeszcze przejdę do tego meritum tego odcinka, to powiem, co się działo podczas tego całego okresu, w którym mnie nie było na YouTubach. Po dwunastu latach mieszkania w Brukseli, gdzieś kiedyś tam ponad dwanaście lat temu wyjechałem do Brukseli na jeden rok, no i tak się przeciągnęło do dwunastu lat, więc po tych dwunastu latach przeprowadzam się do Krakowa. Tak naprawdę czysto Powiedzmy zawodowo to nie zmienia się dla mnie praktycznie nic, poza zmianą biurka i poza tym, że nie będę na co dzień biegał w parku pięćdziesięciolecia w Brukseli. Natomiast sam proces przeprowadzki był na tyle skomplikowany, czy na tyle zajmujący, że de facto przez lipiec i sierpień nie nagrałem niczego. Ta przeprowadzka całkowicie zdeorganizowała no, wszystko, co robiłem dotychczas. I choć formalnie miałem przez praktycznie lipiec i sierpień, przez większość czasu, powiedzmy w cudzysłowie, urlop, no to tak naprawdę no, przede wszystkim zajmowałem się przeprowadzką, chociaż cały czas rozwijałem też, ogarniałem rozwój portalu Atlas E T F i na przykład dla tych z Was, którzy nie wiedzą, to serdecznie zapraszam na pierwszy polski portal Atlas E T F, gdzie chociażby pojawiła się taka zakładka pod tytułem dywidendy, gdzie możecie sobie sprawdzić, jakie dywidendy historycznie dany E T F wypłacał, jak to się kształtowało historycznie, także jest to bardzo ciekawe, zwłaszcza dla tych z Was, którzy lubią dywidendy. Poza tym w wakacje pojawiła się też cała masa różnych usprawnień na portalu. No a w przygotowaniu, jeżeli chodzi o Atlas E T F, dosłownie za kilka tygodni pojawi się seria, czy właściwie taki katalog rankingów E T F, takich żywych rankingów E T F, gdzie będą one aktualizowane w czasie rzeczywistym i będziecie mogli na przykład w prosty sposób sprawdzić, który E T F wybrać sobie, dajmy na to, który ma replikować indeks M S C I All Country World Index, albo generalnie jaki wybrać E T F na globalne rynki akcji, albo jaki wybrać na przykład na Nasdaq, czy na przykład na jakiś sektor, czy jakiś region, czy może jakiś tematyczny. Także myślę, że będzie całkiem sporo fajnych tutaj informacji, materiałów dla Was już za kilka tygodni. Również niejako na drugim wątku toczą się tutaj prace nad tym, żeby wyjść w świat z Atlasem E T F, żeby po prostu zaprezentować wersję angielską. A jeszcze nieco później, mam nadzieję, że jeszcze tej jesieni, pokażemy coś, co no, mam nadzieję, że będzie takim no, wręcz game changerem, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób można pozyskiwać informacje o E T F-ach, czy szerzej o inwestowaniu przy pomocy właśnie E T F-ów. Na razie niech to będzie spowite taką pewną mgiełką niespodzianki, ale jak już będę miał więcej konkretów tutaj do zakomunikowania, to z pewnością się o tym dowiecie. Okej, to tyle, jeżeli chodzi o ten bardzo długi wstęp, a teraz już przechodzimy do tych błędów w backtestingu przy strategiach jakichkolwiek, nawet jeżeli chodzi o testowanie prostego portfela sześćdziesiąt czterdzieści, sześćdziesiąt procent akcji, czterdzieści procent obligacji, to jak sprawić, żeby mieć pewność, że to, na co spoglądamy, ma sens.
No więc jeżeli chodzi o te błędy, czy też pułapki, jakie na nas tutaj czyhają przy budowaniu własnych portfeli, to pierwszy błąd, czy pierwsza pułapka, jaką sobie tutaj wynotowałem, to jest tak zwany overfitting po angielsku, czyli nadmierne dopasowanie modelu naszej strategii do danych historycznych. No, mając na podorędziu dane historyczne i mając na podorędziu komputer, to nie jest żadna sztuka, żeby zbudować sobie taką strategię i tak ją skomplikować i dodać takie reguły, żeby to wszystko pięknie wyglądało. Ale właśnie, no właśnie, na danych historycznych, ale na danych już z przyszłości, czy w przyszłości generalnie taka strategia nie ma zbyt wielkich szans na to, żeby po prostu zadziałała. Nawet nie trzeba się specjalnie samemu silić, bo dzisiaj sztuczna inteligencja czy generalnie moce komputerów mogą spowodować, że tak naprawdę same by nam zbudowały takie strategie, które absolutnie świetnie wyglądają na danych historycznych. Także overfitting to jest coś, czego powinniśmy unikać, dlatego też najlepszym sposobem na unikanie overfittingu jest maksymalne upraszczanie strategii, a już przede wszystkim nie szukanie na siłę czegoś, co mogłoby ją poprawić, dodając jakieś dodatkowe warunki, czy zmodyfikując nieco logikę takiej strategii, tylko po to, żeby się okazało, że w jakimś tam wycinku danych to wszystko fajnie działało i żebyśmy się po prostu nie oszukiwali, że znaleźliśmy tutaj jakąś maszynkę do drukowania pieniędzy. I kolejny błąd, czy kolejna pułapka, jaka czyha na nas, to jest, można powiedzieć, rozwinięcie tego, o czym wcześniej mówiłem, czyli overfittingu, czyli tak zwany data snooping bias, czyli błąd eksploracji danych. Jest to bardziej ogólne pojęcie dotyczące tego, że mając dane, nawet jeżeli nie będziemy nic modyfikować w konkretnie w naszej strategii, to możemy dobrać takie dane dla takiego okresu chociażby, żeby to wszystko fajnie wyglądało. No oczywiście to jest tylko oszukiwanie samego siebie. Zresztą jest takie fajne powiedzenie, katuj dane tak długo, aż wyznają ci, co zechcesz. Także pamiętajcie, data snooping bias, czyli błąd eksploracji danych, to jest coś, czego należy się wystrzegać. Błąd numer trzy, czy też pułapka numer trzy, to jest look ahead bias, czyli po polsku, gdybyśmy starali się to przetłumaczyć, to jest przewidywanie. No i tutaj znów, robiąc sobie strategię przy pomocy jakiegoś algorytmu, nawet banalnego algorytmu, możemy niejako oszukiwać i wykorzystywać dane z przyszłości w trakcie symulacji, czyli na przykład jeżeli symulujemy coś w roku dwa tysiące, powiedzmy piętnastym, to my możemy już sięgnąć do danych z roku dwa tysiące szesnastego, co normalnie w życiu nie mogłoby mieć szans bytu, tak? Jeżeli mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, no to my nie wiemy, co będzie w roku dwa tysiące dwudziestym piątym i nie możemy się posiłkować tu i teraz w naszej strategii danymi z przyszłości. No ale o ile w realnym świecie nie jest możliwe, żeby coś takiego mogło mieć miejsce, o tyle jeżeli chodzi o budowanie strategii jak najbardziej. Czasami może się zdarzyć tak, że nawet nieświadomie będziemy właśnie popełniać ten look ahead bias, czyli to przewidywanie, bo nieświadomie, czy też po prostu zwykły błąd spowoduje, że my w naszej symulacji będziemy sięgać do danych z przyszłości, które w momencie jak są symulowane wyniki, em, strategii, dajmy na to właśnie w roku dwa tysiące piętnastym, to my nie będziemy mieć świadomości, że, e, szukamy sobie na przykład chociażby takie dane jak, dajmy na to, informacja o zmienności w roku dwa tysiące szesnastym. I to niby nic wielkiego, ale to już nam daje informacje, których normalnie w normalnym świecie byśmy nie mieli do takich danych nigdy dostępu. No i coś, co może powodować, że ten system czy ta strategia będzie wyglądała na papierze czy w symulacji lepiej, no ale niestety to jest tylko i wyłącznie oszukiwanie siebie. Numer cztery, survivorship bias, czyli błąd przeżywalności. Tu z kolei chodzi o to, żeby nie korzystać z danych, które, no, że tak powiem, wiemy, że, e, fajnie się zachowały, e, historycznie. Podam konkretny przykład. Gdybyśmy sobie spojrzeli na indeks S and P pięćset, on został formalnie powołany do życia w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym. Od tamtego roku, tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego do końca roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, jak kiedyś sprawdzałem, z tych pięciuset spółek zaledwie około dziesięć procent spółek przetrwało, czyli ponad dziewięćdziesiąt około procent spółek wypadło z tego indeksu z różnych powodów, zbankrutowały, zostały przejęte przez inne spółki, a również mogło się zdarzyć tak, że zostały zwyczajnie wypchnięte z tego indeksu przez inne, mocniejsze, silniejsze biznesy. Mówiąc krótko, dziewięćdziesiąt procent spółek, około nawet ponad, wypadło z tego indeksu w tym cza-, całym okresie. Ale gdybyśmy sobie zrobili taką symulację jakiegoś, e, dajmy na to, mm, systemu, strategii, która ma nam robić stock picking, e, właśnie z indeksu S and P pięćset i wzięli sobie skład obecny, e, tego S and P pięćset, ale gdybyśmy wiedzieli, e, że, e, właśnie te spółki z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego przetrwały do dziś i byśmy spoglądali sobie na te spółki, e, tak jak gdyby nigdy nic, no to my, e, tym samym będziemy popełniać błąd przeżywalności, bo nie będziemy mieć już w portfelu dziewięćdziesiąt procent spółek, które wypadły z tego indeksu, dlatego że po prostu zostały wyparte przez inne biznesy, jak mówiłem, czy po prostu no, zniknęły z tego indeksu, a nie znikają spółki z indeksu dlatego, że im tak świetnie się powodziło, tylko dlatego, że generalnie, e, raczej było dokładnie odwrotnie. Więc może tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy rok to jest bardzo ekstremalny przypadek, ale gdybyśmy sobie, e, nie wiem, e, zrobili symulację za ostatnie dwadzieścia lat, ale spoglądając na dzisiejszy skład S and P pięćset i cofnęli się z tym składem dzisiejszym S and P pięćset o dziesięć dwadzieścia lat wstecz i zrobili tą symulację doboru różnych spółek właśnie z tego dzisiejszego składu, no to my byśmy nie wkładali do portfela tych spółek, które dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat temu były w tym indeksie, ale ich nie ma, no i przez to nasza strategia będzie wyglądała po prostu lepiej. Dlatego też uważajmy na survivorship bias. Sporo o tym pisałem chociażby w kontekście strategii Advanced Equity Momentum, którą wykorzystuję na I K X. Linki w opisie do tego filmu. Numer pięć. No to błędne dane historyczne. Ileż to błędów widziałem w tak zwanych, zwłaszcza darmowych danych i często się to też pojawia, że ktoś szuka danych o tym, żeby sobie coś tam sprawdzić właśnie jak się działo na rynkach finansowych. No i oczywiście najchętniej sprawdzamy dane darmowe. I to nie ma nic złego w tym, że korzystamy z danych darmowych, bo sporo dobrych danych darmowych jest, ale jest też sporo śmieci, mówiąc zupełnie wprost. Dlatego też uważajmy na to, jakie dane bierzemy do analizy, żeby się nie okazało, że będziemy po prostu analizować śmieci. Jak to się mówi po angielsku, shit in, shit out. Jeżeli mamy śmieci na wejściu, to nie oczekujmy, że na wyjściu zrobi się z tego jakiś miód. Zresztą jeżeli chodzi o szczególnie dane na przykład z rynku akcji poszczególnych spółek, no to miejmy świadomość, że takie dane historycznie to nie są tylko ceny, ale tam są również zdarzenia korporacyjne, są splity, są dywidendy. Jeszcze bardziej skomplikowane może być to w przypadku danych dla kontraktów terminowych, gdzie muszą być scalane poszczególne serie, więc naprawdę tutaj dzieje się sporo. No i jeżeli będziemy korzystać ze złych danych, no to tak mówię, złe dane na wejściu będą złe dane na wyjściu. Natomiast też miejmy świadomość tego, że niektóre dane, dobre dane jakościowo, mogą bardzo dużo kosztować i przez słowo bardzo dużo kosztować to może to oznaczać, nie wiem, w polskich złotych nawet dziesiątki tysięcy złotych za dobre jakościowo dane, czyli coś, co praktycznie raczej się nie zdarza chyba, żeby inwestorzy indywidualni kupowali gremialnie. Dobrze. To teraz numer sześć, tak, za chwilę mi będzie brakowało tutaj palców u rąk. To jest pomijanie dywidend. Ileż ja to też razy widziałem, na przykład porównanie złota do S and P pięćset dla długiego okresu, gdzie złoto biło indeks S and P pięćset, czyli spółki amerykańskie. Tyle, że no właśnie ktoś zamiast indeks S and P pięćset Total Return, czyli z reinwestowanymi dywidendami, brał po prostu goły indeks cenowy bez dywidend, tak zwany S P X. No i wtedy fajnie to wychodziło na takim wykresie, że złoto faktycznie cudownie wypada na tle akcji amerykańskich, ale po dodaniu tych dywidend jednak okazuje się, że złoto tak łatwo w tym porównaniu już z akcjami amerykańskimi nie miało.
Numer siedem to jest brak uwzględniania kosztów, wszelakich kosztów właściwie, e, chociażby transakcyjnych w naszych symulacjach, a więc wszelkie prowizje, poślizgi cenowe, spready, przewalutowania, e, czy też koszty innego typu, koszty za zarządzanie, czy koszty chociażby takie jak podatki, bo podatek może również być postrzegano, e, postrzegany jako koszt. Numer osiem. Nieodpowiednia walidacja strategii. No, czyli jeżeli mamy, dajmy na to, dane za okres dwudziestu lat, my sobie budujemy jakąś strategię i wykorzystujemy pełne dwadzieścia lat do budowania tej strategii, no i wszystko jest fajnie, tyle że no niestety, jak to się mówi w żargonie informatycznym, testować będziemy to na produkcji, czyli na środowisku produkcyjnym, czyli no tam, gdzie jak już coś się wydarzy, to będzie bolało. No i tak samo może być niestety z inwestowaniem, że jak sobie zbudujemy strategię na wszystkich danych, jakie mamy dostępne, no to będziemy to testować na swoich pieniądzach. Dlatego też jest coś takiego w budowaniu strategii backtestingu jak in-sample, czyli dane testowe, i out of sample, czyli dane już nie takie testowe do budowania strategii, tylko do jej weryfikowania. Więc te in-sample dane to są te dane testowe, które umożliwiają nam w ogóle to, tą pierwszą weryfikację strategii w ogóle, jeżeli chodzi o logikę tej strategii, ale później, żeby zweryfikować, czy ta strategia również śmiga na danych, których ta strategia nie widziała, no to musimy mieć też dane tak zwane out of sample. Kolejna pułapka, jaka na nas czyha, to numer dziewięć i to jest zbyt krótki okres testowania. E, czyli nawet gdybyśmy mieli te dane in sample i out of sample, ale robili to dla bardzo krótkiego okresu, chociażby dajmy na to, mamy rynek akcji, ktoś, kto nie przechodził jeszcze przez coś takiego, co się działo w latach dwa tysiące siódmy dwa tysiące dziewiąty, czyli tak zwany Global Financial Crisis, to mógłby sobie pomyśleć, że ten rynek akcji to jest całkiem przyjemny i owszem, czasami trochę nim potelepie, troszkę pobuja, no ale generalnie spada się zawsze na cztery łapy i jest przyjemnie i tak naprawdę to w ogóle najlepiej jest mieć sto procent akcji w portfelu i, e, i YOLO, tak? E, you only live once. Tyle, że gdybyśmy się cofnęli nieco dalej wstecz, no to się okazuje, że od czasu do czasu, co kilkanaście, a czasami co kilkadziesiąt lat, no przechodzą przez rynki takie burze, przechodzi przez rynek takie tsunami, które zmiata wielu graczy z planszy. No i dlatego też, no, jak budujemy swoją strategię, to starajmy się, żeby ona nie była tylko dla bardzo krótkiego okresu i to jeszcze takiego dobrego w cudzysłowie okresu, który pokazuje, że ta strategia działa, tylko starajmy się też obejmować w naszych symulacjach takie okresy, gdzie naprawdę było ciężko takim strategiom i zobaczmy, na ile ta strategia sobie radziła, na ile my jako inwestorzy byśmy sobie radzili, przechodząc przez takie turbulencje rynkowe. Numer dziesięć to błędne założenie w naszej strategii.
A właściwie w symulacji. No wyobraźmy sobie coś prostego. Prosty portfel sześćdziesiąt czterdzieści, portfel pasywny. Jeżeli sobie włożymy do portfela sześćdziesiąt procent akcji, czterdzieści procent obligacji i spróbujemy sobie zrobić taką symulację i zrobimy to prostą metodą w Excelu, wypiszemy sobie stopy zwrotu, ale nie będziemy robić rebalancingu, zapomniemy o tym rebalancingu, to tak naprawdę te wyniki będą, no, że tak powiem, o no, cztery litery do rozbicia, po prostu. No bo w efekcie, jak będziemy taką symulację w ten sposób przeprowadzać przez bardzo długi okres, to mielibyśmy coś takiego, że ten portfel zostanie zdominowany przez akcje, bo nie będziemy robić rebalancingu. No a zrobienie rebalancingu, no to wymaga nieco więcej zachodu, dlatego też jeżeli my spoglądamy na jakieś wyniki, jakiejś nawet prostej strategii jak sześćdziesiąt czterdzieści, to upewnijmy się, czy ktoś robił rebalancing, jak go robił, jakie koszty tam były uwzględniane, tak żebyśmy znali wszystkie założenia do symulacji. Numer jedenaście. Pomijanie inflacji. To zwłaszcza pomijanie inflacji przy symulacjach, które obejmują wiele dekad. O ile uwzględnianie inflacji dla krótkiego okresu, dajmy na to kilku lat, może nawet kilkunastu, jeżeli jest okres niewielkiej inflacji, to nie jest jakiś specjalny problem. Ale jeżeli robimy symulacje obejmujące dekady, to tutaj pomijanie inflacji z tego równania może być cholernym błędem, no bo może się okazać, że nominalnie nasza strategia nawet całkiem fajnie sobie radzi. No ale cóż z tego, jeżeli na przykład były okresy w Stanach Zjednoczonych, gdzie bony skarbowe, czyli najbezpieczniejszy instrument na świecie, bez żadnego ryzyka, płacił, powiedzmy to jest, dajmy na to, odpowiednik lokaty w banku, płacił rocznie piętnaście procent. No to cóż z tego, jeżeli by nawet ktoś na akcjach zarobił szesnaście procent, jeżeli miał przy tym ogromne ryzyko, jak mógł sobie po prostu leżeć brzuchem do góry i mieć piętnaście procent za nic. Dlatego też uwzględnianie inflacji w, w takich długich symulacjach ma bardzo istotne znaczenie. No i powoli zbliżamy się do końca. Przedostatnia pułapka to jest pomijanie lokalnej waluty. No tutaj w szczególności jeżeli chodzi o takie instrumenty, które są synonimem bezpieczeństwa, jak na przykład obligacje. No i ktoś sobie powie, obligacje amerykańskie fajnie chronią portfel przed bujaniem, ale jeżeli inwestorowi chodziło o to, żeby zabezpieczać się właśnie po przeliczeniu tego portfela do polskiego złotego, no to okazuje się, że te obligacje nie do końca muszą spełniać tę rolę, zwłaszcza jeżeli tych obligacji w portfelu jest znacząco dużo. Dlatego też jeżeli jesteśmy bardzo czuli na to, i w jakiej walucie ten portfel jest, czy w jakiej walucie będziemy go konsumować, na przykład w polskim złotym, no to miejmy też tutaj na uwadze to, żeby te symulacje przeprowadzać w polskim złotym. Tutaj są pewne ograniczenia, bo i zakres danych zwykle jest mniejszy, i zakres rynków, no ale jeżeli mamy tylko taką możliwość, i faktycznie zależy nam na tym, żeby na przykład konsumować portfel w polskim złotym, to warto też robić pewne symulacje w polskim złotym, żeby nie mieć tutaj żadnych zaskoczeń. No i wreszcie ostatni błąd czy pułapka, jaka tutaj na nas czyha, to są po prostu zwyczajne ludzkie błędy w wyliczeniach. Dosłownie kilka dni temu czytałem w jednym z blogów w Polsce wyniki strategii różnych. No i było tam podane dla rynku akcji amerykańskich, dla indeksu S and P pięćset, że za okres tam już nie pamiętam, gdzieś od końca lat osiemdziesiątych do teraz standardowe odchylenie wynosiło dwanaście procent. Ja tak się skrobałem po głowie, jak to jest możliwe, że standardowe odchylenie, czyli zmienność takiego portfela, to było zaledwie dwanaście procent. Jeżeli dwanaście procent, to bardziej dla portfela powiedzmy typu sześćdziesiąt czterdzieści, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli portfela, w którym mamy już sporo obligacji w tym portfelu, a nie same akcje. Natomiast portfel, który ma wypchany pod korek akcje, no to zmienność dwanaście procent jest niespotykana, jest właściwie niemożliwa, zwłaszcza dla takiego okresu jak kilka dekad tam było zaprezentowane. Zwyczajnie osoba, która te obliczenia pokazywała, popełniła błąd. No i teraz o ile S and P pięćset dla takiego okresu z kilku dekad ma zmienność, standardowe odchylenie rocznych stóp zwrotu, nie będę tutaj wchodził w niuanse liczenia tego, to jest około szesnaście procent, czasami nawet więcej, no to widzimy, że różnica między dwanaście a szesnaście jest istotna. No i teraz jeżeli my będziemy porównywać to na przykład do czegoś, to się nam okaże, że S and P pięćset to wcale takie zmienne nie jest, jeżeli nagle się okazuje, że dodając do tego obligacje, to w sumie się niewiele zmienia, bo będzie zmienność bardzo podobna, tylko dlatego, że ktoś nie doszacował zmienność dla akcji amerykańskich. Także bardzo uwaga i uwaga tym bardziej, że bardzo wiele komentarzy było pod tym wpisem, ale nikt, dosłownie nikt tego nie wychwycił i nie skontrował. No nic, to tyle ode mnie na dziś. Dziękuję serdecznie za uwagę. Jeżeli Wam się podobało, to będę wdzięczny za łapkę w górę oraz za subskrypcję tego kanału. Natomiast ja też obiecuję, że niebawem będę starał się wracać do różnych rozgrzebanych tematów, jak chociażby o Managed Futures, czy Return Stacking, czy też jeszcze innych tematów, które gdzieś tam Wam obiecałem, czy które się gdzieś tam przewijają w komentarzach. Życzę wszystkiego dobrego, do usłyszenia niebawem, bye bye.